Podczas przeglądu najnowszych filmów polskich we Lwowie już tradycyjnie przy udziale Biura Edukacji Publicznej Instytutu Pamięci Narodowej w Warszawie organizowane są pokazy filmów dla uczniów starszych klas oraz studentów lwowskich uczelni.
W ramach cyklu, który organizujemy jako Instytut Pamięci Narodowej wspólnie z Konsulatem R P we Lwowie, e, zapoznać mm, osoby, które będą zainteresowane, które są zainteresowane e, najnowszą historią Polski, zapoznać z pewnymi wydarzeniami, o których e, bardzo mało wiadomo e, poza granicami Rzeczypospolitej, a już na pewno bardzo mało wiadomo w miejscach, gdzie o historii Polski się nie, nie mówi e, e, czy e, nie propaguje się tej wiedzy.
W tym roku zostały zaprezentowane dwa filmy: Jutro idziemy do kina i Kamienie na szaniec.
Filmy, które pozwalają e, zrozumieć, czym była dla młodych Polaków miłość, czym był patriotyzm, e, wierność przysiędze, e, czym była przyjaźń.
Odbyły się też specjalne warsztaty historyczne dla dzieci z klas młodszych i przedszkoli z polskim językiem nauczania we Lwowie.
E, prowadziliśmy zajęcia e, poświęcone takiemu zjawisku, jak, jak, które nazywało się Baśka Murmańska. To je, był e, miś, niedźwiedź, niedźwiedź polarny, który jako pierwszy trafił do Wojska Polskiego. Był maskotką jednego z oddziałów Wojska Polskiego walczących z bolszewikami, e, a zasłynął tym, że kiedy trafiła Baśka Murmańska wraz ze swoim oddziałem, trafiła do Warszawy, wzięła udział w defiladzie tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku przed ówczesnym naczelnikiem państwa Józefem Piłsudskim. To kiedy podeszła do marszałka, zasalutowała mu i podawała mu łapę. Więc to było nieprawdopodobne wydarzenie. Był to pierwszy miś, który został przyjęty do Wojska Polskiego. Później następny jest równie sławny Wojtek, który był w drugim korpusie generała Władysława Andersa, ale o takich historiach też opowiadamy w czasie naszych spotkań, w czasie lekcji historii w kinie, lekcji dla najmłodszych, dla przedszkolaczków, którzy w ten sposób mogą uczyć się pięknej historii Polski.